Witam Was, kochane lwy. Z tej strony Kasia z kanału Podróż Mistyczna i pojawiam się dzisiaj, żeby zrobić dla Was czytanie. Słuchajcie, przede wszystkim na początku chciałam podziękować Wam wszystkim za subskrypcje, za komentarze, przepiękne słowa, za ciepłe słowa, za dzielenie się swoimi emocjami, swoimi przemyśleniami, za komentarze bardziej krytyczne, bo ja się uczę, tak? Uczę się tego, w jaki sposób przekazuję informacje, w jaki sposób to robię i oczywiście chcę to wszystko ulepszać. Także dziękuję Wam bardzo ślicznie, dziękuję Wam za lajki, za nie lajki, za zaangażowanie. Witam wszystkich tych, którzy już tutaj zaglądali, witam wszystkich nowych. Słuchajcie, ja czytam karty bardzo intuicyjnie, nie zawsze kieruję się tradycyjnym znaczeniem kart, nie zawsze kieruję się kartami odwróconymi. Bardzo często otrzymuję informacje z ilustracji, które znajdują się na kartach i przekazuję to, co widzę, czuję, myślę. Waszym zadaniem jest interpretacja tego, co ja Wam przekazuję. Nie wszystkie czytania będą z Wami rezonować. Także weźcie to, co rezonuje, zostawcie to, co nie rezonuje. Nie zmuszajcie żadnych informacji, nie przymuszajcie ich do swojej własnej sytuacji. Co jeszcze? To są czytania ogólne, tak? Tutaj na kanale i czasami będą bardzo z Wami rezonować, a czasami właściwie nie znajdziecie tutaj nic, co mogłoby Wam na przykład pomóc, tak? Albo może nie to, czego szukacie w danym momencie. Także bądźcie otwarci, bądźcie też słuchajcie swojej własnej intuicji, interpretujcie także karty, interpretujcie moje wiadomości, które ja Wam przekazuję, słuchajcie też swojej własnej intuicji. Moje czytania też są bezczasowe, nie ma tutaj żadnych dat, ponieważ czas jest płynny i wydarzenia dzieją się w naszym życiu w różnym momencie i to zależy od osobistej sytuacji. Dobrze, moi kochane lwy, żeby nie przedłużać, co ja dzisiaj tutaj dla Was mam. Przede wszystkim pojawia się ta przepiękna karta świata. Świat pojawia się w Waszym czytaniu dwa razy. Świat to jest koniec cyklu. Świat mówi nam o jakimś zakończeniu, o jakiejś kompletności, o dokończaniu cyklu, który przechodzi w cykl nowy, czyli to jest koniec i początek. Świat, karta świata też mówi nam o tym, że jest tutaj realizacja tego, Bo to jest ostatnia karta w tarocie, tak? Tu jest realizacja tego, że jesteśmy duszą czy spirytem w fizycznym ciele. I że my mamy w sobie tą boską energię. I że my możemy przetwarzać tą energię w świat fizyczny, w świat realny. Że my kokreujemy, że my współtworzymy. I Ty tutaj odnajdujesz tą siłę, tą moc współtworzenia. Ty przechodzisz w ten nowy cykl z tą właśnie świadomością. Ty zgromadziłeś pewne lekcje, pewne doświadczenia i jesteś gotowy na coś nowego. Zanim to nastąpi, będzie to wymagać jakiegoś wyboru. To jest karta 7 monet. To jest karta trudnych decyzji, wyborów. Być może pojawia się świadomość tego, że coś tutaj trzeba zostawić, że być może kogoś trzeba tutaj zostawić. Jest tutaj jeszcze mała niechęć. Jest jeszcze tutaj pewne wycofywanie się z tego momentu przejścia w ten nowy etap. Tu jest jeszcze jakiś lęk, tu są jeszcze jakieś wątpliwości. Tutaj jest decyzja do podjęcia. Pojawiasz się, mój kochany lwie, w energii kochanków. Karta kochanków, tak, może mówić o miłości. Takiej jeszcze sprzed, takiej z raju, nazwijmy to, takiej z raju, takiej niewinnej, takiej duchowej. Takiej duchowej. Ta karta mi mówi o tym, że tutaj jest jakieś rozdroże. Ty jesteś teraz, ty siedzisz przed tą bramą. Dość pasywnie, tak? Dość pasywnie. Bo braknie ci może jeszcze odwagi, bo braknie ci jeszcze może siły, żeby przejść przez tą bramę, żeby rozpocząć ten nowy etap.
Tu jest jakaś pasywność jeszcze. Tu jest ten, ja czuję, ostatni krok do pokonania. Tutaj jest to rozdroże, które jest sugerowane przez nie tylko tutaj ten portal, ale też przez tutaj te dwie kolumny. Numer 2 symbolizuje wybór. Przez skrzyżowanie się tutaj tych dwóch energii, energii tej kobiecej tutaj i energii lwa. Tutaj jest jeszcze jakaś walka, tutaj jest jeszcze jakaś niechęć. Bo karta kochanków to przede wszystkim trudny wybór. To przede wszystkim trudny wybór. Bo u Ciebie zapaliło się jakieś nowe światełko. Bo tutaj pojawiła się nowa myśl. Paź mieczy. Nowe ziarenko. Miecz, myśl. Tu jest jakaś nowa myśl. Ty coś tutaj spostrzegasz. Może właśnie konieczność odchodzenia od tych wierzeń o samym sobie, które jest tutaj symbolizowane przez 6 mieczy. Ta karta mówi nam o takim właśnie odchodzeniu od automatycznych reakcji, od automatycznych zachowań, od automatycznych myśli o samym sobie. Tutaj się rodzi jakaś nowa świadomość, która jest wyrażona w karcie pazia mieczy. Tutaj jest jakaś taka energia. Może już czas, żeby zrzucić ten miecz. Bo ja siebie samą, siebie samego, w cudzysłowiu, nie, może tak, bo ja siebie samego, siebie samą ranię tutaj. Tutaj jest jakaś nowa świadomość.
I coś się kończy, i coś się kończy. To jest ta tutaj negatywność, która gdzieś tam jeszcze w tobie jest. I ona chce pozostać. Ona chce pozostać. Ona krzyczy. Ale ty masz już tą nową świadomość, ty coś rozumiesz tutaj. To ziarno nowej wiedzy chce być podlewane, chce być eksplorowane. Tu jest jakaś nowa świadomość, tak, która chce się poszerzać. Chce się poszerzać. I ty być może pozwalasz tej bestii odejść. O, ona odchodzi. Ona odchodzi. Ty się budzisz. Ty się otwierasz na nową siebie. I nie jest to łatwe, bo to wymaga siły. Bo to wymaga siły. Ty jeszcze gdzieś się kurczysz, tak? Ty jeszcze gdzieś się kurczysz. Tu jeszcze gdzieś jest ten wąż. Tu jeszcze jest ta pokusa pozostania w tym, co było. Cokolwiek to oznacza. Tu jeszcze jest ta pokusa. Zobaczcie, jak te karty tutaj, te energie mają taką samą kompozycję. Tu jeszcze jest pokusa, ale ty tą pokusę, ty połykasz tego węża, ale nie w takim sensie, że ty połykasz tą pokusę. Ty zwyciężasz nad nią. Dla mnie połykanie tego węża jest zwyciężanie nad tą pokusą powrotu do tego, co było. To jest też, to połykanie jest dla mnie też symbolem akceptacji, godzenia się, akceptacji tego, co we mnie ciemne też. Zauważanie tego zaprogramowania. I dlatego, że jest ono zauważone, można je zintegrować z całością. I ty się staniesz kompletny. I ty się staniesz kompletny.
Bo to jest tym, kim Ty jesteś. Sześć monet. Ten balans, ta równowaga, ten spokój, ta miłość, ta młodość, ta wdzięczność, te klejnoty. To wszystko może być Twoje. To jest Twoje, to jest w Tobie, to jest wokół Ciebie. Tutaj są gdzieś te możliwości, tak? Gdzieś te możliwości, które gdzieś kiedyś być może pouciekały, bo zabrakło wiary w siebie, bo zabrakło mocy, bo było to jakieś zranienie. Trzy miecze. Bo było utkwienie w tej energii trzech mieczy. Ja to nazywam energią zranienia, czegokolwiek ta energia dotyczy. I brak emocjonalnego spełnienia. Albo lęk przed tym spełnieniem. Odrzucanie tego kielicha, który proponuje ci świat. Bo te automatyczne zachowania powodowały blokadę w tobie. I ten kielich nie mógł się napełnić. I ten kielich nie mógł się napełnić. I chciałam położyć właśnie kielich w ten sposób. Może właśnie powinnam go tak położyć, bo wszystko ma swoje znaczenie. I ty, mój kochany lwie, ty pracujesz nad tym, żeby wejść w tą energię sześciu monet. Ty się otwierasz na te możliwości. Ty się otwierasz na te możliwości. Pozwalasz odejść tej energii trzech mieczy. Ty pozwalasz temu odejść. Ty się na to zgadzasz. Ty ten nóż odkładasz. Bo tu jest refleksja, bo tu jest zrozumienie.
Bo tu pojawia się ta zgoda na ten koniec i na nowy początek. Ty pozwalasz, zobaczcie, ta osoba jest odwrócona od tego jelenia, ona odchodzi. To jest energia trzech mieczy, to jest energia sześciu monet. Ty pozwalasz tej energii odejść. Dla niektórych z Was to może oznaczać, że Ty pozwalasz komuś odejść. Ty pozwalasz odejść tej energii zranienia, cokolwiek to dla Ciebie oznacza. Bo na Ciebie czeka ten kielich, ten nowy emocjonalny początek, ta nowa nadzieja. Serce się otwiera. Zielony to kolor czakry serca. Twoje serce się chce otworzyć na siebie samego, na innych, na inne możliwości, na świat. Zobaczcie, jaki ten kielich jest piękny. Tu jest energia wzrastania. I to jest dopiero początek. To się dopiero rodzi. Ale to ma potencjał rozwoju. Jak zaczynałam robić czytanie, to tą kartę zostawiłam niechcący w innym pomieszczeniu. Jak wróciłam do tego pomieszczenia, to zauważyłam i zobaczcie, wychodzi ta karta. Ta karta miała wyjść w waszym czytaniu. To jest nowy początek emocjonalny, spełnienie emocjonalne, potencjał. Ty tutaj wchodzisz w swoją własną energię i dlatego, że ty wchodzisz w swoją własną energię, dlatego, że ty odpuszczasz, że ty pozwalasz temu zranieniu odejść, ty zaczynasz być w harmonii ze światem i ty zaczynasz kreować. Kreować. I to ci może przynieść i to ci przynosi spełnienie emocjonalne. W przeszkodach macie, w pozycji przeszkód pojawia się karta przytul męską energię. I ja to widzę na dwojaki sposób, moje kochane lwy.
Tutaj jest potrzeba właśnie przygarnięcia tej męskiej energii, odnalezienia tej siły, której gdzieś tutaj może brakuje. Ten lew jest taki odpoczywający, więc tutaj jest potrzebna ta siła, żeby iść naprzód, żeby siebie budować, żeby przejść przez ten portal, żeby zacząć na nowo, ale jednocześnie tak zbalansować tą energię, żeby... I wyszło mi to, co chciałam powiedzieć. Żeby tutaj nie kreować takich barier, które gdzieś być może się tutaj pojawiały, tak? Że być może nie dopuszczaliśmy do siebie tego piękna, bo tutaj jest takie otwarcie się, bo baliśmy się, bo baliśmy się. Czyli tutaj jest tak, przyjmij tą energię męską, odnajdź ją w sobie, weź się w garść, stań się tym magiem, bo ty masz tutaj wybory. Tutaj są wybory w tej karcie. To jest wybory. Ta karta mi sugeruje wybory, możliwości. I ty jesteś tym magiem. Ty jesteś tym magiem. Pozwól tej energii odejść. Pozwól tej energii odejść. I stań się tym magiem. Bo ty masz w sobie siłę, ty jesteś lwem. Ty masz wszystkie elementy w sobie. I <laughs> czytam tą kartę jako kartę maga, słuchajcie, bo tak, to jest karta kapłana, czyli to jest to uduchowienie, tak? To jest to uduchowienie, o którym była tutaj mowa też na samym początku przy tej karcie. Zresztą karta kochanków mówi też o równoważeniu się energii męskiej i żeńskiej. To jest to, co ja tutaj mówiłam w tej karcie. Tak, odnajdź w sobie tą męską energię, ale zbalansuj ją energią żeńską.
To jest to samo, tak, jestem fizyczną postacią, jestem ciałem, ale jest we mnie dusza, jest we mnie kosmos. To połączenie się tych dwóch sił. I tutaj jest ten kapłan, ale ten kapłan tutaj pojawia się dla mnie jako mag. Dlatego czytam to jako maga. Tu jest ta siła. Ty masz wszystkie elementy, żeby zacząć na nowo. Zacząć w taki sposób, w jaki ty chcesz. Żeby stać się autentycznym i żeby śledzić tą autentyczność. Ty tutaj odnajdujesz boską siłę, boską moc, którą masz w sobie. To światło tutaj. Ty możesz manifestować. Ty wzrastasz w swojej duchowości, to jest karta kapłana. Ty wzrastasz w swojej duchowości. Ty łączysz tą wiedzę, ty łączysz te wszystkie elementy, które gdzieś po drodze zebrałeś w jedną całość. W jedną całość. Ty tutaj się otwierasz na samego siebie, na możliwości, na świat. Ty tutaj tańczysz. Ty tutaj siebie akceptujesz. Ty akceptujesz swoją boskość, która jest częścią Twojej ludzkości. Idziesz w kierunku słońca. Radość, entuzjazm, inspiracja. Inspiracja. Ale jeszcze jesteś w przejściu. Ty jeszcze jesteś w przejściu. Ty już tam zaglądasz. Ty już tam zaglądasz. Ty tam zaglądasz. Ty przechodzisz przez ten portal. Ty teraz przechodzisz przez ten portal. I chciałam Wam tylko na koniec przeczytać właśnie z książeczki tą kartę właśnie Szukaj swojego przeznaczenia. Ty szukasz swojego przeznaczenia, ty idziesz w kierunku swojego przeznaczenia, bo ty stajesz się autentyczny. Ty siebie integrujesz. Dobrze. I co ta karta mówi? Ta karta mówi nam, że masz cel w swoim życiu. Masz powód do tego, żeby żyć.
Możesz mieć jedno przeznaczenie, a nawet kilka tych przeznaczeń. Kilka. Tak? Może wybór należy do Ciebie. Może wybór należy do Ciebie. To może oznaczać Twoje przeznaczenie, to słońce. I trzeba wybrać którąś z tych dróg. Trzeba wybrać którąś z tych opcji, żeby to przeznaczenie się spełniło. Przejść przez ten portal. I tu jest takie pytanie, czy boisz się wierzyć w przeznaczenie? Na przykład z takich względów, jak co pomyślą inni, a może inni będą się śmiać. Nie bój się. Spójrz na samego siebie i odkryj te rzeczy, które budzą w tobie pasję i wyciągnij je do światła. Jeżeli chcesz kierować się swoim przeznaczeniem, musisz to uczynić. Bo jeżeli ty się boisz i nie spróbujesz, to ty się nigdy nie dowiesz, czy ty mogłeś spełnić to przeznaczenie. Ty nigdy się nie dowiesz, co cię czekało albo co czeka na ciebie po przekroczeniu tych drzwi, tej bramy, tego portalu. Do tego potrzeba odwagi. To, czy ty ją odnajdziesz i to, czy ty się tą odwagą pokierujesz, to tylko zależy od ciebie. Przeznaczenie tam jest, ale to, czy ty to przeznaczenie odkryjesz, to już jest twoja rola. To jest też twoja, być może, wolna wola. Uwierz, że wszystko, w co marzyłeś i w co wierzyłeś, będzie tam na ciebie czekać. No i z tym was, moje kochane lwy, zostawię. Z tym was zostawię, moje kochane lwy. Mam nadzieję, że coś tutaj znaleźliście dla siebie. Ściskam Was bardzo serdecznie, życzę Wam przepięknego weekendu. Pozostańcie w cieple, tak? I do usłyszenia, mam nadzieję, następnym razem. Pa!